Zamiast pomnika Lenina będzie Czkalowsk, kiedyś Buston. Za czasów Związku Radzieckiego miasto zamknięte, tajne. Nie można było tutaj wjechać bez zezwoleń. Turyści nawet nie mieli szans jakby no po prostu się tutaj znaleźć. Z powodu reaktora jądrowego, który tutaj postawili. I Czkalowsk odgrywał ważną rolę w zaopatrywaniu reszty Tadżykistanu w energię, jak i ogólnie tutaj też pracowali nad bombami atomowymi. I stąd miasto zamknięte. Podobno stąd odjeżdżają autobusy do Chodżentu. Tak mi powiedzieli w hostelu. No i spróbuję coś złapać. Z recepcji facet powiedział, że 85 somoni za trasę do Chodżentu, czyli 30 zł. Ale tam jest 6 godzin jazdy, więc no nie wiem, według mnie uczciwie. Lepiej niż łapać taksówkę dzieloną, bo tam chcą po 200. 150-200, więc dużo drożej. Dobra, nie wolno nagrywać, więc wyłączam. Wjechaliśmy właśnie do tunelu. Patrz, kameruję. Wjechaliśmy właśnie do tego tunelu znowu, w drugą stronę. Bo tak się jedzie do Chodżentu z Duszanbe. No i 5 km znowu w tej dziurze w sumie. Jest ciemno, duszno, ale jakoś tak lepiej niż ostatnio. Chłodniej. I nie czuć tej wilgoci w takim stopniu jak ostatnio. Ale mnie wszyscy obserwują, że nagrywam, bo wybrałem busa. Sporo się czekało, żeby wyjechał. W sumie godzinę straciłem albo i półtorej. No ale już jedzie. Pewnie będzie się zatrzymywał w okolicznych miejscowościach. No i liczę, że w 6 godzin zajadę do Chodżentu. Spasibo. Ale widzicie, że mili ludzie pomagają jak trzeba. Spasibo. Wziął ten GoPro ode mnie facet i jakby wyjął za okno i też ponagrywał. Naprawdę w porządku.
Chwilowy postój zrobiliśmy. Jesteśmy zaraz za wyjazdem z tunelu. I no góry otaczają tutaj wszystkie tereny, więc naprawdę, ale dobrze tak świeżym powietrzem pooddychać. Tadżykistan słynie z tras trekkingowych, tutaj przyjeżdża bardzo dużo wspinaczy. Kiedyś była akcja, chyba w latach 90. albo 2000, że przyjechali Amerykanie na wspinaczkę i talibowie ich zawinęli. Dosyć znana sytuacja. Te ciężarówki, które są tam, one tak szybko jeżdżą, że to jakieś chore po prostu. Pod górkę próbowali wyprzedzać, gdzie na czołówę czasami jechali, a nie ma gdzie zjechać, bo ta droga jest nad ostrym spadkiem. Ale ładne góry, zielono, tak fajnie. Wczoraj wieczorem przyjechałem do Chodżentu, nie dałem rady nagrywać, za bardzo mnie brzuch bolał. Dzisiaj się już polepszyło i chyba będzie git, przynajmniej tak mi się wydaje. Nadal nie jem zbyt wiele, jakieś tam banany, ryż. No po prostu czuję się lepiej, mogę chodzić. Wczoraj w życiu bym nie dał rady. Ta jazda to w ogóle była kaplica pod koniec.
Idę z buta 1,5 kilometra do takiego parku, w którym powinien być Ił-18, czyli samolot z czasów Związku Radzieckiego. Postawili go sobie tutaj i kiedyś był kawiarnią, a teraz nie wiem w sumie jaką pełni funkcję, chyba po prostu ozdoba. Naprawdę wali słońce. Tu jest cieplej niż w Duszanbe albo Pedżakencie. Już wyjechałem poza góry i no po prostu czuć ten skwar. No i jest Ił-18. Bardzo znany model samolotu. Nie wiem, czy podczas wojny to nie były bombowce, a potem służyły jako pasażerskie. Tak mi się wydaje. Oj, nie da się wejść. No ale stąd zobaczę. Elegancka flaga Tadżykistanu na całości. Bardzo źle, że zamknięte. Ale i tak da się zobaczyć, więc ujdzie. Tam zaraz obok stadion. I rzeka Darsaria, Darsyria, coś takiego. Chodżent to starożytne miasto, bo już 2,5 tysiąca lat przed naszą erą. Tutaj były jakieś osady, coś założyli. W ogóle bardzo źle się z tym brzuchem złożyło, bo trochę liczyłem na Chodżent, że uda mi się coś zobaczyć w okolicy. Zaraz pod Chodżentem są trzy miejscowości, które niegdyś były zamkniętymi miastami. W dokumentach występowały pod kryptonimami i wydobywali tam uran. W Czkalowsku, Czkalowsk, tak się chyba miejscowość nazywa, był reaktor jądrowy, więc jakby no ciekawe miejsce. Ale chwilę pochodziłem i znowu ten brzuch mnie zaczął, tak jakby zaczął mi boksować, więc już raczej nie dam rady tam iść do kolejnych. Przejdę się jeszcze po mieście ogólnie, bo mam jeden punkt do zobaczenia taki, że muszę, ale chyba na tyle będzie. I się zawijam do Taszkentu. W Taszkencie będę się czuł pewniej po prostu z tym brzuchem, bo jednak większe miasto i można spokojnie odpocząć, jakąś aptekę dorwać. Sam jestem zły, że tak mnie coś złapało. Co ewidentnie musiałem coś zjeść. Tam były dwie restauracje, po których mi się wydaje, że mogło mnie coś takiego złapać. Chyba dosyć nieświeże jedzenie dali.
Coś mam pecha z taksówkami, wszystkie są pełne, więc pójdę w stronę pomnika Lenina i liczę, że no coś po drodze złapię. Akurat może będę jechać w tamtym kierunku. Ale wszystkie zapełnione, naprawdę.
A few moments later.
Co to za chore miasto, żadnych taksówek tu nie ma. Się naprawdę zmachałem, bo jest gorąco. No a idę z buta. Żadnych drzew tu nie ma. Teraz trochę cienia złapałem, ale wiadomo, że co to za cień z jakichś krzewów. Ale jacyś nienormalni, że żadnych taksówek nie mają. Naprawdę nic tutaj nie jeździ. Ja stoję przy sporej drodze. I nic. Ogarnę sklep, żeby kupić jakieś chłodne picie. I może tego Lenina ogarnę, jak będę się już zabierał na dworzec. To wtedy i tak będę musiał złapać taksówkę. No i akurat coś ten. Poproszę go, żeby mnie zawiózł do tego Lenina. Zamiast pomnika Lenina będzie Czkalowsk, kiedyś Buston. Za czasów Związku Radzieckiego miasto zamknięte, tajne. Nie można było tutaj wjechać bez zezwoleń. Turyści nawet nie mieli szans jakby no po prostu się tutaj znaleźć. Z powodu reaktora jądrowego, który tutaj postawili. I Czkalowsk odgrywał ważną rolę w zaopatrywaniu reszty Tadżykistanu w energię, jak i ogólnie tutaj też pracowali nad bombami atomowymi. I stąd miasto zamknięte. Ale widać, że te blokowiska takie bardziej socjalistyczne niż że jakiś nowy wytwór. Niczego więcej tu nie ma. Pomnik Lenina podobno zdjęli. W sensie nie było go w tym miejscu, w którym powinien być, więc nie wiem. No ale spoko zobaczyć.
Да, эсерский.
Stoję na stacji, bo kierowca musi samochód zatankować. Taksówką dzieloną jadę. Kosztuje 100 somów za granicę, za osobę, czyli 35 zł. 34, więc ujdzie. I w Czkalowsku nie było niczego takiego super ciekawego. Jedni mówili, że jest pomnik Lenina, drudzy w ogóle go nie kojarzyli, że nie ma, więc jakby dziwne. I ogólnie tam nie było aż tak ten. Ogólnie miejscowość warta przyjechania, dziwna zabudowa, taka jak w Czarnobylu trochę, czyli sprzed 30 lat sowiecka, ale no jest za gorąco. I ten brzuch jeszcze. Mam nadzieję, że w Taszkencie lepiej się zrobi. Taszkent, stolica Uzbekistanu. Super miasto, największe w Azji Centralnej. Na razie naprawdę spoko odczucia, bo mają metro, autobusy, jakby nawet komunikacja miejska tutaj istnieje. W przeciwieństwie do tych wcześniejszych, jak Samarkanda, Duszanbe. Tam była dosyć lipa z tym wszystkim, bo trzeba było łapać marszrutki, no i czekać aż zbioru ludzi. A tutaj elegancko jeździ kilka linii metra. Historia z tym jest taka, że za czasów Związku Radzieckiego tylko milionowe miasta mogły mieć metro, te, które przekroczyły milion mieszkańców. No i rozwój Taszkentu dosyć gwałtowny spowodował, że im podbiło tą ludność i mogli wybudować metro. Obecnie żyje tutaj około 3 milionów ludzi. W ogóle jak się chodzi, mogłoby się wydawać, że Taszkent to dosyć nowe miasto, ale już 2000 lat temu tutaj istniały osady, coś tam wodę wydobywali dla jedwabnego szlaku i tak dalej. Po prostu miejsce, w którym się zatrzymywały karawany. Ale wszystko zmieniło się, gdy w 70 którymś, siódmym chyba, albo 67, jakoś tak, nastąpiło naprawdę dużo trzęsienie ziemi. Część miasta się zapadła, dużo budynków właśnie ucierpiało w wyniku no, tej katastrofy. I zaraz zlecieli się wszyscy architekci ze Związku Radzieckiego, żeby odbudować Taszkent już w, można powiedzieć, nie wiem jak to ująć, wybudować Taszkent na nowo jako idealne komunistyczne miejsce. Dlatego jest mnóstwo takich bloków mieszkalnych, które właśnie wyglądają jak takie sowieckie. Na przykład tutaj.
I przez to trzęsienie ziemi, uszkodzenie Taszkentu, stary Taszkent został zastąpiony nowym Taszkentem. I ten nowy jest już wybudowany w myśl socjalizmu i komunizmu. Wszystkie ulice są takie szerokie, posadzili dęby, są aleje całe z dębami właśnie. No i na przykład jak wygląda ten cyrk, taki monumentalny. Bilet kosztuje 1400, to jest 13 eurocentów, czyli tam z 60-70 groszy. W ogóle do 2018 był zakaz nagrywania i robienia zdjęć w stacjach metra i ogólnie w metrze, ale znieśli. To wynikało z tego, że za Związku Radzieckiego był już wprowadzony taki zakaz, bo w wypadku ataku nuklearnego te stacje miały służyć do chowania się. No i żeby nie udostępniać takich informacji, ale znieśli w 2018. Teraz normalnie można nagrywać, robić zdjęcia i nie ma problemu. Nawet są na początku strażnicy, którzy przeszukują plecaki i na kamerę tak patrzyli dosyć nieufnie, ale olali. A jeszcze kilka lat temu bym z nią po prostu nie przeszedł. Kosmonawtlar, tak się nazywa ta stacja. Jedna z ładniejszych w Taszkencie. Tak naprawdę podjechałem tutaj tylko po to, żeby ją zobaczyć. Teraz muszę zawrócić i zapomniałem, do jakiej stacji dojechać. Trochę problem mam, bo nie wiem, gdzie wysiąść, ale dobra, pewnie na Uzbekistan albo takie jeszcze wcześniej. I stamtąd będę miał blisko do Placu Niepodległości. Tylko muszę się jeszcze przesiąść z linii niebieskiej w czerwoną, bo oni tutaj mają dwie linie.
Tam, gdzie jest ta kula, nie ta srebrna, tylko taka brązowa dalej. Kiedyś stał Lenin, no ale niestety go zdjęli, bo oni tą wielką destalinizację, dekomunizację przeprowadzają. No i tyle z Lenina się ostało. O, Rosjanie obok mnie. Patrzcie, jak towarzysze zadbali o ludzi. Tam na dół się schodzi, są toalety. Człowiek nie zginie w potrzebie. A w wielu miastach jak są place, to nie da się znaleźć kibla. Trzeba po jakichś restauracjach albo innych. Taki plus, że chociaż dla ludzi to wszystko robili, w sensie miasta takie były zielone. I to nie, że komuniści, tylko ogólnie kiedyś było inaczej. Tak jak się przejdzie po tych starych osiedlach, nawet w Polsce, to jakieś tam były drzewa, no jakiś zawsze tam park, coś, plac zabaw. A teraz nawalić tych bloków w jednym miejscu i żeby jak karaluchy żyli. Naprawdę dużo Rosjan. W Taszkencie już ich coraz częściej się widuje. No nie dziwię się, uciekli przed mobilizacją, bo sam bym nie chciał walczyć za takie coś. Więc jakby lepiej, żeby uciekali, niż żeby szli i walczyli na wojnę w Ukrainie. No bo dzięki temu nie zginą niewinne osoby na Ukrainie. O, tam jakiś wieżowiec. Nie wiem, czy to nie wieża telewizyjna. Tak się zawahałem, bo rozmyślałem, co to może być, ale chyba wieża telewizyjna w Taszkencie. Dosyć znana budowla. Podobno średnia pensja w Uzbekistanie wynosi 150 dolarów. No to mało. Tak 650 zł po przeliczniku. Nie pamiętam, jaki teraz jest dokładnie. 4 z kawałkiem, chyba tak jak zawsze. Oj, za mną samochód jest. W porównaniu do Polski strasznie mało. Co prawda tutaj łatwiej wyżyć, bo benzyna jest tania i w sklepach ogólnie mają niższe ceny. No ale tak czy inaczej, w porównaniu do Europy czy no, tych takich rozwiniętych krajów typu Japonia, Korea, to strasznie mało.
Jakby to powiedział nie jeden amerykański vloger podróżniczy, Sowiet, a tu Sowiet car. Strasznie tego nie lubię, jak oglądam czasami, co oni wyprawiają, że na przykład był facet na Węgrzech, tam zobaczył młyn, taki zwykły młyn wodny wybudowany kilkaset lat temu i mówił, że to Soviet building. No naprawdę takie już niewyuczalne barany trochę z tym Sowiet, że ten, albo widziałem ostatnio zdjęcia z podpiskiem Soviet Europe i na przykład pierwsze zdjęcie, jakie się wyświetliło, to Bazylika, Kościół Mariacki w Krakowie. Ale naprawdę już Kościół Mariacki, Jezu, przecież to on ma z kilkaset lat, nie wiem ile tam dokładnie, w którym to wieku było, no ale pewnie jakiś XIV, coś takiego. Więc no słabe, słabe. O tyle ciekawe, że na terenie Uzbekistanu, Kazachstanu, dawnych republik zsyłano wielu Polaków po powstaniu listopadowym, styczniowym. To między innymi tutaj właśnie no byli po prostu przenoszeni na przymusowe roboty. Ci oczywiście, którym udowodniono teoretycznie jakiś związek ze spiskowcami albo że brali udział w powstaniu. Zaraz obok wejścia do stacji Kosmonawtlar jest biuro Interpolu. Taka ciekawostka. Pierwszy raz widziałem, żeby takie było. Spasibo. Bilety po wykorzystaniu od razu do wyrzucenia, bo one są jednorazowe na kod QR i no choćbyście chcieli, to ich nie wykorzystacie drugi albo trzeci raz. W ogóle te bilety działają tak, że jak kupicie, wejdziecie, to możecie wysiadać na kolejnych stacjach metra i zaliczyć w sumie każdą na bilecie za 13 eurocentów. Dopiero jak wyjdziecie poza, to już wyjście finalne, to wtedy trzeba kupować kolejny.
Juri Gagarin, pierwszy astronauta Związku Radzieckiego. Co ciekawe, miał mniej niż 1,60 m wzrostu. W ogóle wiem, że nie nagrałem z przejścia granicy z Tadżykistanu do Uzbekistanu, ale tam za bardzo nie było opcji, no bo oni pilnują. A po drodze nie było aż tylu ciekawych widoków. Jakieś jezioro, góry i tyle. To wygląda tak, że z Chodżentu bierze się taksówkę zieloną albo marszrutkę na granicę jeżdżą, ale już z granicy do Taszkentu trzeba brać taksówkę zieloną. Nie ma opcji wziąć marszrutki, znaczy podobno jest, ale one jeżdżą okazjonalnie, nie że jest jakaś umówiona godzina czy ten, tylko jak jej się akurat przyjedzie. No to uznałem, że nie będę czekał tyle czasu, więc wziąłem po prostu taksówkę zieloną. Ogólnie na granicy był problem, bo szukali wizy do Uzbekistanu i najlepsze to byli celnicy tadżyccy. I pytali mnie, gdzie wiza do Uzbekistanu. No i trochę mi nie ufali z tym, że bez wizy Polacy mogą. No ale w końcu puścili. Nie wiem, dlaczego im się tak ubzdurało, że wizę potrzebuję. No ale dobra. Sprawdzą na jakiejś swojej specjalnej kartce, kto może bez wizy do Uzbekistanu. No i Polski tam nie wpisał. W ogóle śmieszne, bo jeden celnik do drugiego, bo było dwóch. I jeden robił problemy, a drugi olał temat i kazał puszczać. To ten mniej problematyczny do tego od kłopotów, że co nas to obchodzi i że niech ci z Uzbekistanu się martwią, machnął ręką, kazał wbić, no i wbili. A Uzbecy nie mieli żadnego problemu, już wiedzieli, że Polacy bez wizy. Tomek i przyjaciele, wersja radziecka z czerwoną gwiazdą. Ciekawi mnie, jak się mówi, czy Taszkent, czy Taszkent. Na Wikipedii nawet sprawdzałem i w słowniku, to chyba obie formy są dopuszczalne, bo jedna osoba też jakby zwracała mi uwagę, że powinno się, w sensie nie, że się powinno, tylko że cholera wie, jak to się wymawia, czy Taszkent, czy Taszkent. No i doszliśmy do wniosku, że nie wiadomo. No i sprawdzałem jakby obie dopuszczalne. O, tam przejścia nie ma, czyli muszę tędy. Trochę żałuję Chodżentu, kilka fajnych miejsc przegapiłem. No ale co poradzić. Do Tadżykistanu jeszcze może kiedyś wrócę, bo to fajny kraj, na pewno Pamir, sam Chodżent i te miejscowości dookoła są warte. No i się zobaczy.
Sporo dobrych aut tu jeździ. Maybacha widziałem, kolejnego Brabusa G-klasę. Powodzi się w Uzbekistanie, w stolicy.